Ostróżeczka polna jest rośliną jednoroczną z rodziny jaskrowatych. Rośnie pospolicie na terenie prawie całego kraju. W uprawach polowych traktowana jest jako chwast i zwalczana herbicydami. Poza nią występują w uprawie ogrodowej ostróżeczki ogrodowa i wschodnia. Kwitnie przez całe lato, głównie w lipcu. Posiada kwiatostany w formie grona, kwiaty grzbieciste z ostrogą koloru niebieskiego. Kwiaty u odmian ogrodowych, ozdobnych mają także kolory biały i różowy. Do kwiatów po nektar i pyłek zlatują się głównie trzmiele ogrodowe. Lepiej rośnie na, na glebach zasadowych, ale również udaje się na glebie kwaśnej. W naturalnych warunkach dorasta do wysokości siedemdziesięciu centymetrów. Jednak w uprawie ogrodowej przy braku konkurencji innych roślin oraz przy podlewaniu osiąga nawet metr dwadzieścia. Przy bujnym wzroście trzeba zapewnić rozstaw przynajmniej czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Zawczasu trzeba rośliny podpierać, aby nie pokładały się na ziemi. W uprawie w ogrodzie kwitnie obficie i wytwarza ogromne ilości nasion, które łatwo zebrać. Roślina ta łatwo rozmnaża się z nasion. O ile uprawiamy ją z rozsady, to wcześniej zakwita.